Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na zapowiedź testów kolejnych narzędzi Dedra z rodziny S A S plus All oraz test pierwszego z narzędzi. Zapraszam. No dobrze, a więc jako, że to jest pierwszy film po dłuższym czasie z narzędziem Dedra, to dwa słowa na początek. E, około rok temu zacząłem współpracę z Dedrą i na moim kanale pojawiło się kilka filmów z narzędziami tej marki na akumulator. E, ja obserwowałem cały czas narzędzia Dedry, jak się rozwijają, jakie nowości się pojawiają. Zauważyłem też na grupach dyskusyjnych na Facebooku, e, czy też w komentarzach pod różnymi filmami, że coraz więcej ludzi po prostu skłania się ku Dedrze, kupuje Dedrę i używa tych narzędzi. No rok temu jak zaczynałem testować, to były to dosyć świeże narzędzia. Przez ten czas powstało wiele nowych, fajnych narzędzi, obserwowałem sobie stronę, jakie mają nowości i postanowiłem, że fajnie byłoby ponownie coś przetestować z narzędzi Dedra. Udało się znowu nawiązać współpracę. Narzędzia, które tutaj widzicie, zostały mi udostępnione do testów. Większość jest tylko w celach testowych mi udostępniona, potem są do odesłania. Jakieś też oczywiście zostaną dla mnie, żeby to nie było żadną tajemnicą. I tutaj to, co zawsze chcę, chcę powiedzieć, zawsze to wspominam, może to już jest troszeczkę nudne, ale chciałbym, żeby wszystko było jasne. E, oczywiście nie mam żadnych, e, żadnej umowy, żadnych wytycznych, jak mam nagrywać filmy, co ma być na tych filmach. E, nie muszę, że tak powiem, jak to zawsze nazywam, słodzić. Po prostu mam nagrać test i pokazać, jak narzędzie sprawuje się u mnie na teście i jakie ja mam opinie co do danego narzędzia. Także żeby to było jasne, tak wyglądają wszystkie moje do tej pory współprace, jakie miałem. Tak jest i tutaj z firmą Dedra. Dobra, co my tutaj mamy? To będzie oczywiście taka też przy okazji zapowiedź. Wszystkie narzędzia, tutaj mamy sześć różnych narzędzi, które widzicie, będą się sukcesywnie testy tych narzędzi pojawiać na moim kanale. Może po kolei od lewej strony mamy gwoździarkę, zszywacz, urządzenie dwa w jednym i to jest co ciekawe, bo już testowałem gwoździarkę, zszywacz Dedry. Z tym, że tutaj mamy z wbudowanym kompresorem, więc jest to gwoździarka pneumatyczna. Następnie na dole widzicie lampę warsztatową, która jest hybrydowa, czyli jest zarówno na akumulator, jak i na dwieście trzydzieści woltów. Potem mamy radio budowlane, które również jest hybrydowe, czyli i akumulator dwieście trzydzieści woltów. Następnie tutaj na dole mamy młotowiertarkę. Też już testowałem młotowiertarkę Dedry, jednak tutaj mamy z silnikiem bezszczotkowym dwa i pół dżula energia udaru. E, tutaj od lewej na górze mamy mini pilarkę szablastą, taką typową do gał-, typowo do gałęzi. I z prawej strony na górze na koniec mamy akumulatorową strugarkę, akumulatorowy strug. Te narzędzia będą się, jeszcze nie wiem w jakiej kolejności, ale będą się sukcesywnie pojawiać, a dzisiaj zajmiemy się według mnie jednym z ciekawszych, jeśli chodzi o te narzędzia i może tutaj wielu z Was zaskoczę, ale będzie to ta oto hybrydowa lampa. Także zapraszam na test. No i dobrze, przechodzimy do lampy. Jest to lampa warsztatowa, model DEDRA D E D sześćdziesiąt dziewięć zero siedem H. Końcówka H oczywiście dlatego, że jest to sprzęt hybrydowy, więc w ten sposób jest oznaczony. E, lampa już stoi przed nami. E, no tak jak mówię, jest to model hybrydowy, co od razu nam tutaj, e, zdradza kabel sieciowy.
E, I może tak, zacznijmy sobie nie od parametrów, ponieważ do tego chcę przejść troszeczkę później, tylko od budowy. Jak, jak jest w ogóle zbudowana ta lampa? Lampa jest na takim, na takiej dosyć sporej, solidnej podstawie. E, dodatkowo tutaj jest taki jakby uchwyt kulowy. O, teraz go bardzo dobrze widać, jeszcze przybliżę. Tutaj mamy ten uchwyt, dzięki czemu lampa praktycznie ma dowolność, dowolną możliwość obracania. Nie można oczywiście jej totalnie na dół opuścić, ale do tyłu już można odgiąć na maks-, maksymalnym, maksymalnym stopniu. Do przodu nie, na boki też nie, ale to już jest ze względu na samą konstrukcję lampy. No wiadomo, tutaj już sam panel zahacza po prostu o obudowę. I teraz tak, jak już widzicie, lampa posiada z boku takie panele dodatkowe małe, jakby skrzydełka, które też są regulowane. I są bardzo fajnie regulowane, bo oprócz tego, że można nimi regulować praktycznie dookoła o trzysta sześćdziesiąt stopni, no nie jest to pełne trzysta sześćdziesiąt stopni, ale prawie, to w dodatku można je odchylać do tyłu. Co znaczy, że możemy sobie ten główny panel, e, skierować w jedną stronę, a te skrzydełka odchylić i wtedy skrzydełka są z drugiej strony, dzięki czemu lampa nam świeci zarówno do przodu, jak i do tyłu. Oczywiście tak samo możemy zrobić, odchylić oba skrzydełka na boki i wtedy mamy oświetlenie z przodu i zarówno z lewej strony, jak i z prawej strony. Na górze lampy widzimy bardzo fajny, solidny uchwyt i to tutaj niebieskie, ten, ten fragment niebieski, który Wam teraz pokazuję, to jest guma. Także fajnie. I teraz dalej. Przechodząc do tyłu mamy haczyk, żeby zawiesić urządzenie, który oczywiście jest też obrotowy i w tym wypadku możemy sobie lampę zawiesić i też dowolnie ustawiać zarówno tym głównym reflektorem, jak i tymi dwoma bocznymi dodatkowymi. Z tyłu tutaj wystaje przewód, który jest bardzo gruby i zarazem elastyczny, co też jest bardzo fajne. A tu, jak widzicie, już jest port na baterię, już tutaj mam wpięto, wpięty akumulator. Tutaj w tym miejscu jest przełącznik trybów pracy. Dlaczego przełącznik trybów pracy? A no bo dlatego, że mamy tryb pracy zarówno na akumulatorze, jak i na dwieście trzydzieści woltów. I to są dwa osobne tryby. I co jest bardzo fajne, bo możemy mieć wpięty równocześnie akumulator i przełączać się, czy chcemy pracować na zasilaniu sieciowym, czy na zasilaniu akumulatorowym. I teraz chciałbym powiedzieć, dlaczego wydaje mi się to jedna z ciekawszych narzędzi tutaj, które testowaliśmy. No po pierwsze dla, ogólnie dlatego, że lampy warsztatowe ostatnio są bardzo popularne. Większość systemów akumulatorowych, większość firm, które mają swoje systemy akumulatorowe, takie lampy mniejsze, większe, mają w swojej, w swoim portfolio. I tutaj chciałem teraz właśnie przejść do parametrów i przy okazji zrobić małe porównanie.
Dlaczego porównanie? I tak naprawdę z jakim sprzętem? Chodzi o to, że ja do tej pory używałem takiego reflektora marki Ryobi. Kto oglądał mój kanał, też gdzieś widział go może już na jakimś filmie. Ja też uważam, że to jest jeden z fajniejszych sprzętów, jeśli chodzi o markę Ryobi. Nie, nie są to oczywiście typowo narzędzia, którymi pracujemy, bardziej są to narzędzia, które nam ułatwiają tą pracę tak naprawdę. Ale moim zdaniem są bardzo fajne i często niedoceniane. No i teraz tak, mamy tutaj reflektor Ryobi, który do tej pory używałem. No i tak jak mówię, chciałbym przejść do parametrów, ale może na początek e, powiem to, e, co według mnie jest tutaj najważniejsze. Lampa Dedry jest według mnie w każdym aspekcie lepsza niż ten reflektor Ryobi. No i przejdźmy już teraz do konkretów. Po pierwsze możliwości ustawienia, tak? E, reflektor Ryobi ma tutaj taki zwykły Zwykłe pokrętło, które jak odblokujemy, o to tak jak widać, lampę możemy regulować tylko w tej płaszczyźnie. Ok, jeżeli pracujemy sobie e, lampą na stojąco, no to sobie stawiamy lampę, jeżeli potrzebujemy światła e, skierować w inną stronę, to sobie przestawimy. Ale jeżeli powiesimy sobie taki reflektor gdzieś, no to wtedy już możemy tylko e, operować w jednej płaszczyźnie tym światłem. Na boki już tego nie będziemy mogli sobie ustawić. Tutaj, jeżeli powiesimy sobie, tak jak Wam zresztą pokazywałem na tym haku, no to możemy sobie kierować w każdą ze stron, dodatkowo obracać tymi skrzydełkami. Kolejna sprawa, to w tym reflektorze oczywiście możemy kierować strumień światła tylko w jedną stronę. Przykładowo kierujemy sobie teraz w lewo, a z tyłu, z prawej strony, w zasadzie nie z tyłu, już nic nam nie będzie oświetlać. Tutaj w tym wypadku, tak jak pokazywałem, odginamy sobie te panele i mamy oświetlenie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No to jest już pierwsza przewaga Dedry. Kolejna rzecz, oczywiście obie te lampy są hybrydowe. Jak to jest rozwiązane w Ryobi? Pod akumulatorem mamy gniazdo na dwieście trzydzieści woltów. No i teraz tak, żeby móc włączyć w ogóle, włożyć tutaj jakiś przedłużacz, musimy zdemontować akumulator. Nie ma tutaj trybu pracy zarówno na akumulatorze, jak i na dwieście trzydzieści woltów. Musimy odłączyć akumulator. W Dedrze, tak jak pokazywałem, możemy wpiąć akumulator, mamy do-, dodatkowo wyprowadzony kabel i mamy przełącznik, który nam wy-, pozwala wy-, wybrać, czy pracujemy na akumulatorze, czy na zasilaniu sieciowym. Ok, i teraz tak, ten kabel jest w pewnym sensie minusem, no bo on wiecznie nam gdzieś tutaj się plącze, tak? Musimy go sobie czy tam gdzieś wokół lampy e, zawiązać, czy jakoś inaczej zabezpieczyć. Ale tutaj, słuchajcie, nie dość, że potrzebujemy zawsze takiego typowego, okrągłego, tak zwanego przedłużacza jednogniazdkowego, tak? Żeby go, żeby tutaj nam pasował. Dzięki temu, że w Dedrze mamy wyprowadzony kabel, możemy się podpiąć praktycznie w każdy przedłużacz, czy to taką listwę, czy w gniazdko w ścianie. Dodatkowo ten kabel ma metr pięćdziesiąt, więc w wielu sytuacjach tak naprawdę nam to wystarczy i nie potrzebujemy żadnego innego przedłużacza. Także jest to niewątpliwie duża przewaga. Jeżeli już jesteśmy tutaj przy ogólnie tym, że lampy są hybrydowe i przy ich parametrach, no to podajmy najważniejszy parametr, czyli moc.
Lampa Ryobi ma tysiąc osiemset lumenów, natomiast lampa Dedry ma dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt lumenów. Ok, jest już to większa wartość. Mm, nie oszukujmy się, może to obie są bardzo duże wartości, może tak naprawdę na żywo nie będzie tego aż tak mocno widać tej różnicy, tym bardziej jak będę chciał to pokazać na filmie, wydaje mi się, że aparat zawsze jeszcze ekspozycję dostosowuje do światła, więc może być to ciężko pokazać, ale jest to więcej. I teraz przechodzimy do najciekawszego. E, reflektor Ryobi na akumulatorze ma tysiąc osiemset lumenów i na zasilaniu sieciowym ma tysiąc osiemset le-, e, lumenów. Natomiast lampa Dedry na akumulatorze, tak jak wspomniałem, dwieście dwadzieścia, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt lumenów, natomiast na zasilaniu sieciowym cztery tysiące lumenów. Więc na zasilaniu sieciowym mamy ponad dwukrotnie większą liczbę lumenów niż reflektor Ryobi. No to jest w ogóle już tak naprawdę deklasacja. I teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy. Hmm, możliwość ustawienia jeszcze na statywie, którą ma Dedra. Czyli tutaj sobie patrzymy na dół i mamy coś takiego, co możemy przymocować do statywu, niczym po prostu gorącą stopkę, i wtedy taki, taka lampa pracuje nam na statywie gdzieś na budowie, co jest niewątpliwym usprawnieniem. Ok, praktycznie wszystkie parametry ma lepsze Dedra. Większa możliwość ustawień, regulacji tego wszystkiego, e, możliwość pracy równocześnie i na akumulatorze, i na zasilaniu, e, sieciowym. Jednak co z ceną? No właśnie, reflektor Ryobi kosztuje około trzysta sześćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu złotych. Oczywiście podaję tutaj, mm, cenę bez akumulatora i ładowarki zawsze. Natomiast lampa Dedry kosztuje dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt złotych. No to jest już w ogóle dla mnie no po prostu deklasacja. To jest kolejna, to jest kolejny punkt, który dla wielu użytkowników jest bardzo ważny. I tu mamy stówkę zaoszczędzoną, czyli mamy o sto złotych tańszą lampę, która w dodatku mnie, w, według mnie jest po prostu lepsza. Podstawy mamy omówione. E, przenieśmy się teraz gdzieś na zewnątrz na jakieś testy, bo wydaje mi się, że no w małej, ciasnej piwnicy niekoniecznie sprawdzimy możliwości tej lampy i nie pokażę Wam, jak to działa. Także przenosimy się na testy. Dobrze, teraz jesteśmy na zewnątrz, jest dosyć ciemno, jest tylko, e, oświetlenie uliczne z latarni. Odpalamy sobie lampę. Słuchajcie, od tego płotu my jesteśmy około pięć, pięć i pół metra, coś takiego. I teraz też chciałem pokazać to, o czym mówiłem. Lampa sobie leży tutaj na trawie i zobaczcie, z tyłu no lekko się odbija, więc oczywiście jest jakieś oświetlenie, ale korzystając z tych paneli, które oczywiście, tak jak mówiłem, możemy sobie obrócić, no i w tym wypadku mamy światełko z dwóch stron, także to jest naprawdę fajna sprawa. Dobrze, słuchajcie, jestem w jakiejś drodze leśnej, zjechałem po prostu tylko z trasy, jest totalna ciemnica, jedyne co widać to gdzieś tam księżyc. I teraz sobie zro-, zobaczymy, jak świeci lampa. I tutaj na samochodzie, aha, dobra, wy tego nie widzicie, na masce samochodu postawiłem sobie zarówno lampę Ryobi, jak i lampę, e, Dedry. O, teraz to widać. Zgasimy lampę w smartfonie i co? Odpalimy sobie na początek lampę Dedry. I wygląda to tak.
Lampa jest skierowana tutaj troszeczkę w prawą stronę, tutaj bardziej na las, że tak powiem, nie na drogę. I teraz postaram się zgasić lampę Dedry i odpalić Ryobi, żeby było widzieć, widać, czy jest jakaś różnica. Gasimy Dedrę, odpalamy Ryobi. No nie wiem, czy to na filmiku będzie widać, ja tu na smartfonie wydaje mi się, że nie bardzo, ale jednak mm, Dedra świeci mocniej. Troszeczkę przybliżymy powiedzmy w tamto miejsce i teraz jeszcze raz spróbujemy zgasić jedno i odpalić drugie. Dobrze, a teraz spróbujemy wzdłuż ścieżki, że tak powiem. Wygląda to tak na Ryobi. I teraz, albo inaczej, o. Zrobimy tak i teraz zgasimy Ryobi i odpalimy Dedrę. No naprawdę na tym filmie nie wiem, czy będzie widać. Weźmiemy sobie w rękę, bo ten uchwyt też jest fajny i zobaczcie, jak to tak naprawdę mocno. Tam w tle jest taki typowy parking leśny, już powoli go nawet wręcz widać. Jest naprawdę bardzo fajnie. Dobrze, odpaliłem jeszcze auto, żeby pokazać Wam różnicę świateł w aucie z reflektorem. Zobaczcie, teraz mam odpalone zwykłe światła mijania. Tak to wygląda. Tak jest oświetlona droga przez samochód. Tutaj sobie na ziemi postawiłem lampę, ale wezmę ją na maskę auta, żeby tak mniej więcej było to podobne. Teraz dodatkowo odpalam Dedrę. No jak widać, jeszcze jest troszeczkę lepiej. Teraz dla porównania zgasimy światła w aucie. Gasimy światła w aucie. Jak widzicie, auta, światła w aucie oczywiście świecą dalej, ale niekoniecznie jest to większe, bardziej rozproszone światło. I jeszcze włączymy sobie światła drogowe. No to już wiadomo, że światła drogowe, tak zwane długie, to oczywiście mamy dłuższy zasięg tych świateł. Gasimy światełka drogowe, gasimy światła zwykłe i teraz zostaje nam tylko lampa Dedry. Oczywiście lampa, no wiadomo, tutaj bardziej świeci przed autem, ale za to bardziej jest rozproszone to światło. Jak teraz zapalam tutaj zwykłe, to się nic bardziej nie, bardziej nam tutaj nic nie oświetla, no ale do przodu bardziej świecą oczywiście światła samochodowe. Kolejna sytuacja, w jakiej chciałem pokazać działanie tej lampy, to oczywiście hmm, sytuacja, w której tak naprawdę często taką lampę <clears throat> będziemy potrzebować. Jest to oczywiście praca na strychach, poddaszach i tak dalej. Jak widzicie, totalna ciemnica. Mam włączoną lampę w smartfonie, jeżeli ją zgaszę, no to nie ma nic. No ja mam taką tutaj konstrukcję, tak sobie lampę tutaj akurat postawiłem. Gaszę teraz światełko w smartfonie, odpalamy lampę.
No i co? Jest widno. I tak jak mówiłem, o ile z przodu jest widno, to z tyłu no też się odbija, bo to jest mała powierzchnia. Ale możemy sobie fajnie tymi tutaj dodatkowymi panelami skierować światełko jeszcze dodatkowo w inną stronę i mamy całą powierzchnię tak naprawdę fajnie oświetloną. Także też rewelacja. No dobrze, słuchajcie, przejdźmy do jakiegoś podsumowania. Chciałem Wam pokazać właśnie, jak to wygląda w totalnej ciemności gdzieś w tym lesie, ale oczywiście jest to dosyć ciężko pokazać, jeśli chodzi o nagrywanie mm, działania takich lamp, ponieważ no wiadomo, tak jak wspominałem wcześniej, czy to aparat zwykły, czy smartfon, zawsze jak się nagrywa film, to gdzieś ta ekspozycja jest zawsze dobierana do światła i, i troszeczkę czasami wtedy aparat nam potrafi to zakłamać, ponieważ jest, jeżeli jest mocny strumień światła, to on sobie automatycznie dostosuje ekspozycję tak, żeby nie było przepaleń na filmiku. E, Tutaj bardziej chciałem skupić się na pokazaniu Wam samych możliwości, czy to ustawień, czy pracy, funkcji takiej lampy i przy okazji skonfrontować ją z lampą Ryobi. Według mnie świetna lampa, no naprawdę, no dlatego od tego produktu zacząłem sobie testowanie tych nowych sprzętów Dedry, ponieważ naprawdę zrobiła na mnie wrażenie ta lampa. Jeżeli do tego dołożymy tą cenę około dwieście sześćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt złotych, no to dla mnie jest to naprawdę hit. Natomiast czy ta lampa ma jakieś wady według mnie? Hmm, powiem tak, jeśli chodzi typowo o wady, to nie, nie zauważyłem żadnych. E, bardzo dobre wykonanie, wszystko działa świetnie. E, natomiast ma jeden mały brak. E, po prostu fajnie by było, gdyby była możliwość dezaktywacji tych dodatkowych paneli bocznych. Wtedy byśmy zyskali jeszcze dodatkowo parę minut pracy na akumulatorze, a przecież nie zawsze potrzebujemy pełnego, aż tak mocnego oświetlenia. Oczywiście to jest w sumie niewielki problem, ale fajnie, gdyby taka funkcja się znalazła. Poza tym jest według mnie wszystko jak najbardziej fajnie. Bardzo fajny produkt, gorąco polecam, bo wydaje mi się, że niejednemu taka lampa ułatwi pracę, czy to gdzieś w domu, we własnym warsztacie, garażu, czy to gdzieś na jakiejś budowie. To będzie tyle na ten film. Zapraszam, tak jak wspominałem na początku, na kolejne testy. Będą się pojawiać sukcesywnie na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!